Cześć, witajcie w kolejnym Subiektywniku Spiskownika. Dzisiaj trochę slajdów, więc zaczynajmy. Nie będzie jakiegoś wielkiego tematu przewodniego, bo z tych slajdów powiedzmy będzie przebijało to, co u nas zazwyczaj i budowało obraz rzeczywistości, z jaką mamy do czynienia. Czy subiektywny? Zapewne tak, dlatego nazywamy to subiektywnikiem spiskownika. A nasza rzeczywistość doznała jednak pewnej straty i odszedł od nas Ozzy Osbourne. Ale pamiętajmy go takim, jak był na tym zdjęciu. Swoją drogą, jak ostatnio słuchałem jakiejś płyty i tak dzisiaj pomyślałem też o, o utworze No More Tears. Mówię, a jeden z jego takich ostatnich, ostatnich jego płyt i kurczę, patrzę, a data wydania tego utworu to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy rok. Także hmm, dobra, chyba jestem trochę do tyłu z tym wszystkim. E, zachęcam do obejrzenia mm, podcastu e, Scientists Reveal Surprising Origins of Polish Genetics, który nam mówi, że wiele się tutaj zmieniało, ale kobiety nad Wisłą zawsze były piękne i kolejni tylko ludzie przychodzili albo wychodzili z lasu i odbijali je z rąk jakichś Normanów. I tak tu jest przez całe tysiąclecia. Nie dość. Jest to bardzo stabilna rzecz, a z tych ciekawostek, które można wysnuć sobie z tego, to że nazwa Słowianin nie wzięła się od tego, że stąd, że tak powiem, eksportowano niewolników, a wręcz pewnie przeciwnie. To ludzie stąd czynili sobie niewolnikami innych, ale głównie poprzez, jak można wyczytać, przenikanie do ich struktur narodowościowo-kulturowych i wpływ raczej językiem niż, niż podbojem. Także bardzo ciekawy materiał, polecam wszystkim. Tutaj rozmowa Macieja Kaweckiego z profesorem Duchem i już sama zajawka mówi to, o czym mówimy od dawna i przed czym przestrzegamy. Wnętrze A I zaczyna oszukiwać człowieka. Tak, to będzie pierwsza rzecz, którą zrobi i e, te wszystkie filmy typu Terminator wcale nie są przesadzone. To znaczy, to nie jest pesymizm, to jest realizm, tak? Mm, dlatego nawet e, oddanie w zarządzanie lodówek e, A I jest dla mnie już lekką przesadą. Rozmawialiśmy ostatnio o Allegro i o tym, że być może wkrótce przez te wszystkie zmiany pozostanie im jedna noga związana z usługami kurierskimi i oni tutaj nie zasypują gruszek w popiele. Właśnie podpisali umowy z Żabkami, mają jedenaście przecinek sześć tysiąca nowych punktów odbioru i w sumie to już jest czterdzieści pięć tysięcy punktów odbioru Allegro Delivery. Także InPost zaczyna mieć tutaj poważną konkurencję. No i w sumie od nas poniekąd zależy, czy wesprzemy, że tak powiem, rodzimy biznes i podatki płacone lokalnie, czy Po raz kolejny dosypiemy grosza kolegom z, z, no, powiedzmy zza Odry i tam dalej też. <clears throat> Same sukcesy Milei, lewica wstydzi się swoich prognoz sprzed dwóch lat. Tutaj bardzo też interesująca analiza, która pokazuje jednak, że da się z tymi libertariańskimi hasłami wyjść i coś zrobić i oczywiście bywa różnie, ale bardzo szybko później jest lepiej. Dużo lepiej. A w Polsce tymczasem skorygowano wstępny odczyt i bezrobocie jest gorsze niż sądzono. Zaskakujące dane G U S. No, jest to o tyle jeszcze dziwniejsze, że w sumie, no mówię, sezon w pełni, u mnie żniwa. E, niedługo pewnie zbiory, wykopki, a tutaj bezrobocie rośnie. To jest to bardzo niepokojąca informacja. Z poletka, nazwijmy takiego quasi-preperskiego, pojawia się kolejna rekomendacja, tym razem ze strony Banku Centralnego Holandii, czy tam Niderlandów, aby trzymać w domu jakieś zapasy gotówki. Czyli to są kolejne i kolejne banki centralne, które zabierają w tej sprawie głos i rekomendują coś swoim ludziom. Widzą, że po prostu, szczególnie w tych społeczeństwach zdanych w pełni na elektronikę, jakiekolwiek zawirowania związane z blackoutem mogłyby się skończyć jakimiś bolesnymi doświadczeniami. Zatem to chyba potwierdza też to, że nie będziemy w stanie wyjść nigdy z gotówki, skoro same banki centralne zachęcają do jej trzymania w domu, prawda? Także można powiedzieć hurra! <laughs> Eurodollar University śledzi, jak się zachowuje handel i po tym wzmożeniu, jakie miało miejsce w otoczce o Boże, dokąd nas te taryfy zaprowadzą, teraz następuje nurek w głąb i to zarówno na polu jakby opróżniania magazynów i braku ich uzupełniania, bo i tak są przepełnione, jak i no, tym razem już poparte też brakiem zainteresowania frachtem. Także handel mm, siadł znacząco, biorąc pod uwagę to dwadzieścia pięć, jakie widzimy na ekranie. A tutaj już mamy, jak to wyglądało i ten supply shock jest um, bardzo duży. Patrząc na, na to, jak to wyglądało w porównaniu właśnie z tym, co się wydarzyło zaraz po, po, po wybuchu pandemii, no to kurczę, ten spadek, patrząc realnie dzisiaj, jest nawet większy, a jakoś nie przebija się to do, do opinii publicznej. Jak możemy przeczytać, importerzy no, trzymają więcej gotówki, usuwają rzeczy z magazynów, a spodziewany też jest silny spadek, jeśli chodzi o ilość kontenerów, jakie będą pływać.
W Europie tymczasem, cóż, Porsche szykuje kolejne zwolnienia, model biznesowy już nie działa, cokolwiek to znaczy. To znaczy, czym się ma zajmować Porsche albo w jaki sposób. Eee, nie wiem, Unia nakaże kupować elektryki Porsche, bo chyba jest bardzo skłonna do tego, bo będzie dzisiaj slajd, który może nas, mm, że tak powiem, może sprawić, że pójdziemy drogą Kuby. Pójdziemy drogą Kuby, ale to mm, za chwilę. Tymczasem <laughs> haha, w poprzednim odcinku zadawaliśmy na głos pytanie, czy to odkrycie tej ropy tutaj gdzieś przy Świnoujściu jest czymś ważnym, czy nie. To uzależnialiśmy to od jednej rzeczy. Jak szybko, jak ostre będą sprzeciwy Niemiec, niemieckich organizacji e, zielonych i, i samorządów. I co? Jest gwałtowna reakcja Niemców na odkrycie w Polsce. Domagamy się wyjaśnień. To znaczy, że bardzo dobrze się nam stało. <laughs> I już w ten pośredni sposób możemy łatwo, że tak powiem, dowieść sobie tego, że odkrycie ropy w okolicy Świnoujścia ma żywotne znaczenie dla gospodarki Polski. W maju mogliśmy przeczytać to w temacie naszym też ulubionym, czyli globalne ocieplenie. To większość slajdów. Właśnie tam ktoś w komentarzach zauważa, że my tak się interesujemy tą polityką i pomijamy giełdę. Tymczasem ja dzisiaj po tym nawet jak premier coś mówił w tym swoim expose nowym, czy tam, nie wiem, to nie było expose, o zmianach premierów, ale to, co on mówił odnośnie spółek Skarbu Państwa, no to przecież to od tego, co on mówi, będą zależeć kursy i po tym, co mówił, jaki będzie wpływ na przykład ich polityki na, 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 na to, co będzie robić na przykład P G E, no to patrzyłem równocześnie na kurs P G E, który jeszcze niedawno miałem w portfelu, ale ostatnio się odbiło i, i się pozbyłem, bo przyjdzie ktoś i powie, nie, P G E ma bez finansowań zewnętrznych stawiać na matą, no to zaorane jest znowuż na ileś lat, tak? I to pamiętam, wchodziłem w to, kiedy to są spółki, które mają, nie wiem, dwukrotność, yy, yy, cenę do zysku miały dwa, tak? No to przy Boże Święty, no takie czasy były. A teraz, no teraz właśnie, no, stagnacja i tak dalej. Czyli polityka tym rządzi, a polityką co rządzi? Dzisiaj rządzi globalne ocieplenie. I co mogliśmy czytać? Spece z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej przewidywali w maju, że lato przyniesie wyższe temperatury niż zwykle. W miesiącach czerwcu, lipcu i średniu średnia temperatura powietrza na terenie całego kraju ma być wyższa od średniej wieloletniej. Także będą upały, będą rekordy temperatury, większe nawet niż w Ostrołęce i tak dalej, i tak dalej. I co? Czerwiec się zesrało. Mamy teraz lipiec i co możemy przeczytać? Lipiec nie był dla Polaków łaskawy.
Jak przyznają jednak ci sami meteorolodzy, taka sytuacja jest zupełnie zgodna z normami. Lipiec zazwyczaj tak właśnie w Polsce wyglądał. A nasze złudzenie chłodu, panie, złudzenie chłodu wynika z przyzwyczajenia do lata z poprzednich lat, które to było odchyleniem. Holy moly, ale to nic, jedziemy dalej. Pogoda, Morze Bałtyckie. Według prognoz do połowy sierpnia wypoczynek nad Bałtykiem jest jak najbardziej możliwy. <laughs> Kurwa, co to znaczy? <laughs> Że nie spadnie śnieg i nie będzie tornad? <laughs> Nie mam pojęcia, natomiast naprawdę nic głupszego niż ci meteorolodzy. Nie wiem, oni są z łapanki tam czy coś, ale są, ale znakomicie spełniają swoją rolę, o czym za chwilę, bo przechodzimy do ostatniego wycinka tego artykułu. I co mamy? We wrześniu natomiast będzie kilka ciepłych dni, ale nie przewiduje się upałów. Jak ostrożnie. A i tutaj nie byliby sobą, gdyby tego nie dodali na sam koniec. Temperatura powyżej normy może zaskoczyć nas w listopadzie, grudniu i styczniu. Dobrze, że nie dodali którego roku. Nie będzie można powiedzieć, że mówili nieprawdę. Prawda? Jak wygodnie? Ech. W ostatnim odcinku mówiliśmy o różnych rzeczach, które mają sprawić, że ludzie będą bardziej uzależnieni od państwa. Wróciłem jeszcze raz do tego filmiku, który pokazywałem o tym, o teorii głupoty, o tym, jak jest potworna głupota i to nie ma nic związanego z I Q, ani wykształceniem, tylko po prostu na głupocie i zachowaniach ludzkich, które są, że tak powiem, indukowane w kierunku tego, aby zachowali się jak kompletni idioci. Jeszcze raz swoją drogą zachęcam do obejrzenia odcinka, natomiast to pełne uzależnienie od państwa ma powodować, że ludzie co zrobią? Za-, zacznie w nich rosnąć stres i niepewność, a to ogranicza ich zdolność do samodzielnego myślenia. Wolą nie, do, nie, nie dopuszczać własnego osądu wtedy do głosu yy, i są zbyt zajęci innymi sprawami, zbyt jakby zestresowani, tak, masło maślane, aby yy, analizować krytycznie to, co się do nich mówi, yy, to, co ma na nich wpływ i po prostu postępują tak jak inni. Tak jak autorytety im nakazują, czy, czy, czy dzisiaj właśnie tutaj jest też wielkie ostrzeżenie, jak po prostu algorytmy tych platform społecznościowych praktycznie analizują każdą ich ścieżkę neuronalną poprzez wszystkie ich lajki, linki, komentarze i polubienia. Także są w stanie, powiedzmy, wpływać na nich jak żadna propaganda, nawet goebbelsowska, jeszcze nie miała okazji. Także to uzależnianie od państwa, pozbawianie ludzi dochodu, stabilności, pewności co do przyszłości ma być może bardzo jasny cel, tak? Sprawienie, aby ludzie jeszcze mniej myśleli, a podawano im na tacy gotowe rozwiązania i to jeszcze z pomocą tych nowoczesnych mediów. Jeśli to nie jest zarządzane gdzieś odgórnie, to, to naprawdę to jest zarąbisty zbieg okoliczności, że tak akurat się dzieje.
Jeśli upatrywać gdzieś rosnących cen metali, można przypatrzeć się też temu, co Turcja robi i ona mówi wyraźnie, nie chcą podziału Syrii, gdzie tam właśnie ten jakby, no, jakiś współczesny Hitlerek kolejne państwo zaatakował, tym razem dążąc do jego podziału, bo skłócona wewnętrznie Syria to spokojniejszy Izrael. Natomiast Turcja chyba niespecjalnie mm, przyklaskuje te, tego typu pomysłom, no bo ci uchodźcy trafiają przecież do Turcji, w związku z czym szczęśliwi być nie mogą. Także ciekawe, jak Turcja będzie próbowała zapobiec temu wszystkiemu. Natomiast jest tu mowa również o interwencji tureckiej. Jakkolwiek dzisiaj jeszcze odczytywać te słowa. A to już wspomnieliśmy, ale Unia ma dla nas cudowny plan w związku z naszą, że tak powiem, słabą adopcją do ich planów i planów gospodarki niemieckiej. Zapowiada być może szybszy koniec aut spalinowych. Klienci flotowi nie mogliby ich już kupować po roku dwa tysiące trzydziestym. Także mówię, wkrótce zobaczymy u nas sceny jak z Kuby. Będziemy jeździć kilkudziesięcioletnimi restaurowanymi Audikami w silnikiem jeden dziewięć T D I, które pewnie są niezniszczalne, albo może jeszcze jakieś Mercedesy, beczki odżyją na naszych ulicach, kiedy już wszystko inne nie będzie dawało rady. A nie będzie nas oczywiście stać na wypacykowane elektryki rodem z Volkswagena albo Porsche, tak? Może właśnie na tym polega zmiana modelu biznesowego. Trzeba jeszcze więcej wyłożyć kasy na lobbystów, aby zatrzymać to szaleństwo silników wysokoprężnych czy benzynowych. A jak na pochyłe drzewo wszystkie kozy skaczą. Mówiliśmy ostatnio o, o potencjalnych problemach Louis Vuitton w związku z, tak powiem, spadkiem zainteresowania jego ofertą, skurczącym się, że tak powiem, bogaceniem społeczeństwa, wręcz biednieniem. No i tym razem okazuje się, że organ ochrony danych w Hongkongu prowadzi dochodzenie w sprawie wycieku danych z baz Louis Vuitton. W konsekwencji tegoż cyberataku dokonanego w czerwcu konsekwencje dotknęły ponad czterystu tysięcy klientów tej luksusowej marki. Dzisiaj w dziale nieruchomości mamy kolejne oferty z Zillowa, które spadają kilkadziesiąt procent z ceny. E, zajął się tym już nawet George Gammon, e, ponieważ kupujący zniknęli, ale nie tylko on. Mm, mamy również e, Michaela z Florydy, który spacerując opowiada nam o tym, co się dzieje po prostu z pierwszej ręki i wygląda na to, że mamy powtórkę z roku dwa tysiące ósmego, ale o tym nic nie słychać, jak zwykle. Dowiecie się o tym ostatni, chyba że słuchacie naszych subiektywników.
Co my tu mamy? Fantastyczny minister. Zadłużenie Skarbu Państwa przebiło kolejny poziom pod jego rządami. Historyczny wynik. Nie no, nasze gratulacje, panie ministrze. Co możemy przeczytać? Na koniec czerwca zadłużenie Skarbu Państwa przekroczyło jeden i osiem biliona i dług Skarbu Państwa w ciągu miesiąca urósł o ponad trzydzieści miliardów złotych. To jest miliard dziennie. Powiedzcie, widzicie gdzieś, że te pieniądze, oprócz tego, że łoją was z podatków miesiąc w miesiąc, to jeszcze muszą miliard dziennie dokładać do tego dobra, które widzicie, prawda, które wam się dzieje. Nie widzicie? No to pomyślcie, gdzie te pieniądze idą, bo ja nie, nie wyobrażam sobie. E, mają jakiś fundusz sprawiedliwości, który w tej chwili pompuje konta może jakichś tam ludzi, którzy odchodzą z rządu i żeby, że tak powiem, mieli się gdzie schować po tym, jak już władza się zmieni, bo ja nie mam pojęcia po prostu. Miliard dziennie. Mówią, że PiS, największe zbrodnie PiSu, to Ostrołęki nie wykończyli. Miliard złotych stracili. Proszę Państwa, miliard to ten rząd zadłuża nas dziennie. Ostrołęka dziennie. Dzisiaj Ostrołęka, jutro Ostrołęka, świątek, piątek i niedziela Ostrołęka. Puf! Pomyślcie, kto to będzie spłacał. Tymczasem zaczyna się masowanie trupa. Ameryka może wejść w łagodną recesję. <laughs> Tak, tak, tak. Ba- bardzo będzie łagodna, bardzo będzie łagodna. I znowuż na przekór tam różnym ludziom, którzy twierdzą, że w Rosji to wszystko dobrze się dzieje. Tam chyba u nas nawet w komentarzach kolejna tajemnicza śmierć w Rosji. Nie żyje prezes Sądu Najwyższego. Nie no, nie, wszystko jest okej. Znaczy nic niezwykłego się nie dzieje, tak? Co my tu mamy na srebrze? Ostatnie trzy dni, odkąd powiedzieliśmy, że wystrzeli w górę, poszło w górę. Jeszcze nie wystrzeliło, ale idzie w górę. Dzisiaj znowuż yy, dobijamy do jakichś tam punktów, yy, których nie widziano dawno. W tej chwili ustanowiliśmy rekord, yy, tam prawie trzydzieści osiem dziewięćset prawie, także trzydzieści dziewięć, przepraszam, już prawie czterdzieści. Jak popatrzymy, to co prawda jest napisane, że zmiana w ciągu dwunastu miesięcy to raptem trzydzieści sześć procent, ale jeśli byśmy złapali minimum, to oznaczałoby, że wykręciliśmy pięćdziesiąt procent zwrotu na srebrze w ciągu niecałych dwunastu miesięcy. A co w głównych mediach? Cisza, cisza. Mówią coś, żeby ładować w E T F-y, albo żeby staruszkowie na emeryturę ratowali się posiadaniem w portfelu choćby jakichś kruszców. Cisza! Tymczasem właśnie po cichu dzieje się pewna zmiana tego wszystkiego, o czym stale mówimy, przed czym stale ostrzegamy, ale też zachęcamy do tego, aby właśnie uruchomić krytyczne myślenie i wymyśleć, co się może stać i zająć jakieś mm, pozycje wygodne dla każdego, aby się przygotować na pewnego rodzaju zderzenie ze ścianą. Przechodząc do waszych komentarzy, e, tam kilka było tak, że to Napoleon był jeszcze po Polakach w Moskwie. Zgadza się, ale jemu to już w ogóle bardzo źle wyszło na zdrowie. E, Michał Ewelina pisze, że bez B dwa C nie ma B dwa B, bo po co? <laughs> Dla istnienia samego w sobie. Dla menadżerów z B dwa B. To jest to pytanie, które stawiamy raz na jakiś czas. Jeśli będziemy mieli gigantyczne banki, z których każdy będzie właścicielem dziesięć procent akcji innego i będzie tych banków dziesięć, to właściwie nie będzie nad nimi żadnej społecznej kontroli i oni nie potrzebują już jakby niczego z zewnątrz. Oni pewnie sami mogą sobie generować jakby kredyty w nieskończoność i, i refinansować się wzajemnie. Nie potrzebują ani klientów, ani odbiorców, ani w ogóle niczego i będą rządzić pewnie światem. A poza tym są pozbawieni jakiejkolwiek kontroli, także B dwa B ma się świetnie. Przy zerowych stopach ma się świetnie. Oni nie potrzebują klienta. Oni potrzebują źródła gotówy, za którą będą wynajmować lokale, za które będą produkować towar, za które będą utylizować towar, za które będą przesyłać towar, będą wypłaty dla menadżerów, tak? To jest perpetuum mobile. Przy zerowych stopach B dwa C w ogóle nie jest potrzebne. Co innego, jak te stopy nie są zerowe. E, tak, deweloperzy mają teraz za zadanie budować mm, miejsca schronienia we wszystkich jakichś tam budynkach, które będą miały podziemne kondygnacje, muszą być one dostosowane w jakiś sposób do, do tego, aby można było w nich urządzić schron. Tak, tak mówią jakieś tam nowe, nowe przepisy, ale ile z tego będzie, cholera wie. Rafał Winnicki napisał, ale w C P K będziemy mieli pociągi jadące trzysta kilometrów na godzinę z Niemiec, bo polskie nie dość dobre. Cholera. E, widziałem ostatnio e, filmik, a gdzie dokładnie tak są testowane te pociągi I C E pod Żmigrodem, dwupantografowe, ponieważ chyba Niemcy mają na zmienne, a my mamy na stały prąd i te lokomotywy u nas po prostu muszą być troszkę inne. W związku z czym testowano taki dwusystemowy pociąg, który będzie obsługiwał trasę w tej chwili Warszawa-Berlin. Także wydaje mi się, że to nie ma cienia ironii w tym wszystkim, chorobcia. No i Maćko, no, no właśnie z tą polityką, nie, ja właśnie nie skupiam się na giełdzie, bo ja na giełdzie to podejmę decyzję, jak będę wiedział, co robią rządzący. Natomiast w ogóle nie patrząc w nic, to mówię, można sobie patrząc, yy, Nabywać akcje, nie wiem, producentów jakichś tam węgla, czy, czy miedzi, czy poniekąd srebra, albo makaronu, czegoś, co rzeczywiście nie oglądając się na rząd, nie wiem, ludzie będą musieli jeść, pić, yy, czymś palić w piecu i, i, i biznes na to będzie właśnie, bo to jest oparte na B dwa C, a nie na B dwa B, tak, bo już taki P G E to cholera wie, każą im umoczyć dziesięć miliardów w tym czy w tamtym, to umoczą, no nie będzie innego wyjścia, szczególnie, że to właśnie spółki państwowe. No. A giełdy w U S A są na szczytach, no tak samo wszystko było do ostatniego dnia. Eee, te kredyty hipoteczne miały we wszystkich ratingowych agencjach ratingi A A A do ostatniego dnia. Aż się zawaliło. No tak to jest. No na ty... Stąd właśnie całe zło, <laughs> że nie ma żadnych sygnałów ostrzegawczych, tak? Ale czyje pieniądze są tam topione? No przecież nie tych banksterów, nie? Lucky Luke. E, trzymam kciuki za srebro, bo umoczyłem w fizyku parę lat temu. No to, to już chyba wyszedłeś w tej chwili e, na swoje, bo to nie wygląda w tej chwili najgorzej. To dawno tak nie było, nie wiem czy kiedykolwiek. Tutaj wszyscy zadowoleni w spiskowniku. A odnośnie kryteriów prawdziwości, jakie by nie były, no to, no to, to trzeba też brać pod uwagę, że jest, srebro jest praktyczniejsze. Jeśli rzeczywiście szlag trafi system monetarny, no to trudno mi sobie wyobrazić, żeby ludzie mieli posługiwać się złotem, tak? No to jest dość naturalne, także będzie sobie złoto właśnie dla szlachty, srebro dla ludu, a, a miedziaki, no to już naprawdę gdzieś tam u nas na wsi będziemy miedziakami obracać. Także samo złoto nie wydoli w nowym systemie, tak? Będzie coś musiało być poniżej. Wrócimy do, do tego, co już było, tak? I tak to się dzieje co sto kilkadziesiąt lat, tak? Bo tam te wszystkie potęgi monetarne, nie wiem, czy to dobre określenie, te, które były, że tak powiem, rez- pieniądzem rezerwowym świata, no to one miały czas, czasookres trwania tam sto do stu, stu kilkudziesięciu lat przez, przez te ostatnie mierzalne dwa tysiące lat. Dobra, kończymy, bo trzeba to jeszcze obrobić i wrzucić dzisiaj. Także yy, spokojności, do usłyszenia tak szybko, jak to będzie możliwe. Uważajcie na siebie. Cześć.